Obecnie w Pałacu Księcia Monako można oglądać wystawę pamiątek po Grace Kelly, amerykańskiej aktorce i księżnej Monako. Wśród wielu przedmiotów znajduje się jedna z jej słynnych toreb, nazwana na jej cześć przez dom Hermes od jej nazwiska. Początki kultowej torby sięgają 1892 roku, kiedy firma zajmowała się głównie produkcją luksusowych siodeł, butów i akcesoriów jeździeckich dla arystokracji. Pierwowzór Kelly był stworzony do przenoszenia właśnie tych akcesoriów. 36 lat później, w 1928 roku, Robert Dumas postanowił zmienić rozmiar torby i przystosować ją do nowych czasów i potrzeby ówczesnej klienteli. Torebka pełniła funkcję aktówki na dokumenty i już wkrótce nosił ją prezydent Kennedy, książę Windsoru i wielu innych prominentów. Torba znalazła się w oku światowej opinii publicznej dopiero w 1953 roku, kiedy Grace pojawiła się na planie filmu To Catch a Thief. Legendarna kostiumografka i zdobywczyni 8 Oscarów Edith Head włączyła torbę jako element garderoby granej przez Grace postaci. Aktorka polubiła torbę na tyle, że miała poprosić o możliwość jej zatrzymania po zdjęciach. Kiedy porzuciła karierę filmową na rzecz bycia księżną Monako, była u szczytu sławy, a paparazzi podążali za nią wszędzie. By ukryć ciążę, zakrywała brzuch torbą Hermesa, co okazało się dla firmy bardzo dochodowe, ponieważ torba znajdowała się na pierwszych stronach gazet, a klienci pytali w butikach o torbę Kelly. Była to wówczas nazwa obiegowa, gdyż firma zmieniła ją dopiero oficjalnie w 1977 roku. Dziś torba pozostaje marzeniem każdej kobiety interesującej się modą. Będę wdzięczny za udostępnienie rolki.